Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w Podróży bez paszportu. To jest raport z frontu. Tym razem kolejna sytuacja, w której samodzielnie nagrywam odcinek. I dzisiaj skupimy się na problemie, jaki wystąpił w Donbasie, konkretnie na odcinku pokrowskim w ciągu ostatnich paru tygodni. Dzisiaj Państwo dowiedzą się, jak mniej więcej wygląda sytuacja na tej najbardziej zapalnej części tego wschodniego regionu Ukrainy. Zaczniemy od sektoru, który znajduje się bezpośrednio przed aglomeracją pokrowską. Mowa oczywiście o linii Hrodiwka, wieś Mykołajówka i okupowana Nowohrodiwka. Jak tutaj obecnie wygląda sytuacja? Jeżeli chodzi o Hrodiwkę, to tutaj ukraińskie pozycje nadal opierają się o rzekę Żurawka. Ukraińcy mają swoje stanowiska po zachodniej stronie tego cieku, a Rosjanie kontrolują już nieco inaczej, jak pokazuje to screen z mapy Deep State, na który sam naniosłem drobne zmiany. No, Rosjanie kontrolują wschodnią część tego miasteczka. Jeżeli chodzi o status Mykołajówki, to jest on niepewny, ale niewykluczone, że również i ona znajduje się pod okupacją rosyjską. Jeżeli chodzi o ukraińskie stanowiska, jakie były pod Nowohrodiwką, to w rękach ukraińskich nadal się znajduje jedna z wysokich hałd położonych pomiędzy północną częścią Nowohrodiwki a wsiami Krutyj i Krasnej Jar. Niektórzy ukraińscy żołnierze podają na kanałach telegramowych, że w rękach ukraińskich mogą się również znajdować jeszcze pojedyncze budynki w północnym skraju Nowohrodiwki. No ale nie zmienia to faktu, że właściwie miasteczko znajduje się w rękach rosyjskich. To po prostu wiele nie zmienia. W rękach ukraińskich ma się również znajdować południowa hałda, która jest położona właśnie na południowy zachód od terenu zabudowanego Nowogrodziwki. Ukraińcy właśnie z tamtych stanowisk ostrzeliwują zachodnie obrzeża tej miejscowości. Przechodzimy dalej na południe do miasta Selidowe. Tutaj sytuacja również przedstawia się inaczej niż pokazuje to mapa portalu Deep State. Z pewnością rosyjskie pozycje znajdują się wzdłuż tej czerwonej oznaczonej przeze mnie linii. Biegnie ona od ulicy Pokoju i następnie przez północny tutaj fragment terenu zabudowanego aż do ulicy Gogola. I tutaj właśnie wzdłuż tej ulicy z północy na południe znajduje się linia frontu. Dzisiaj potwierdzono doniesienia o tym, że Rosjanie zajęli stadion oraz teren wokół niego, wliczając w to również park. Co ja tu jeszcze takiego oznaczyłem? Szarą linią oznaczyłem teren, który może być, że tak to ujmę, najdalej posuniętą częścią ziemi niczyjej. Chodzi o to, że pomiędzy tą szarą linią a czerwoną ma się znajdować szara strefa, przy czym ta szara strefa jest oczywiście bliska zajęciu przez Rosjan. A co się znajduje przy tej szarej linii? Dlaczego akurat ją oznaczyłem w tym miejscu? Chodzi o to, że dzisiaj pojawiły się doniesienia i o tym donoszą sami Rosjanie, jakoby niewielkie grupy rosyjskiej piechoty dotarły do ulicy 8 września. I właśnie ja tą ulicę tutaj, prawdopodobne miejsce, gdzie Rosjanie dotarli, oznaczyłem takim właśnie żółtym X-em. Także tutaj, jak widzimy, Rosjanie dokonują pewnych postępów, ale te postępy na razie oni osiągają w tej strefie terenu zabudowanego, gdzie mamy do czynienia z niezbyt gęstą zabudową i mowa tutaj przede wszystkim o domkach jednorodzinnych, czyli tutaj mamy do czynienia z niską zabudową. Jak daleko sięga ta niska zabudowa? Do tych jasno-zielonych linii, które również oznaczyłem na mapie Selidowego. Wewnątrz tych linii mamy już do czynienia z tak zwaną wysoką zabudową, czyli nawiasem mówiąc blokami. I właśnie tutaj widzimy, że na tej linii Rosjanie zatrzymali na razie swoje ataki. One przynajmniej na chwilę obecną ugrzęzły. Ukraińscy żołnierze właśnie też nadal podkreślają, że nikt Selidowego nie sprzedaje Rosjanom, tak w cudzysłowiu. I walki toczą się tutaj w innych warunkach, mają inny przebieg niż miało to miejsce chociażby w Nowohrodiwce. Także z uwagi też na to, że ataki Rosjan tutaj się troszeczkę zatrzymały, Rosjanie kontynuują ataki na południowy wschód od Selidowego. I mowa tutaj właśnie o tym rejonie. Pod Ukraińskiem, Hirnykiem, którego tutaj mapa nie obejmuje, a jedynie jego północny niewielki fragment, oraz Żełanie Persze. Jak tutaj wygląda sytuacja? Tutaj troszeczkę też naniosłem małe poprawki, które uaktualniają troszeczkę sytuację względem tego, co oznacza portal Deep State na swoich mapach. Przede wszystkim tutaj słusznie oni już oznaczyli, że Rosjanie zajęli Karliwkę. Miało to miejsce w zasadzie jeszcze wczoraj. Ukraińcy mieli się wycofać sprawnie z Karliwki, ponosząc tam niewielkie straty. Aczkolwiek Rosjanie zdołali, i to też prawdopodobnie już wczoraj, czego jednak na mapie nie oznaczono, zajęli też Hałycyniwkę. Zajęcie tej miejscowości i uchwycenie przyczółka po południowej stronie, tutaj jak widzimy płynącego cieku, umożliwiło Rosjanom naciskanie na małą wieś o nazwie Żełanie Persze. Ta wieś prawdopodobnie niedługo padnie pod naporem Rosjan, co może mieć potem dość przykre konsekwencje, ale do tego zaraz przejdę. Na razie się zatrzymamy przy miasteczku Ukraińsk. Jeżeli chodzi o Ukraińsk, to tutaj sytuacja jest trochę podobna jak przy Selidowym. Tutaj ataki Rosjan również się zatrzymały na terenie zabudowanym. Rosjanie tutaj odczuli opór i właśnie dlatego też kierują swoje natarcie dalej na południe od wsi Łysiwka, którą, jak tutaj Państwo widzą, która się znajduje zaraz na wschód od Ukraińska. No tutaj dzieli je naprawdę niewielki pas terenu. Rosjanie kierują swoje natarcie dalej na południe, a dalej na południe, tak jak mówiłem, jest Żełanie Persze i wspomniany też Hirnyk. Tylko że Hirnyk to No również nie jest mała miejscowość. Jak tutaj Państwo widzą, Hirnyk jest prawie dwa razy większy, jeżeli chodzi o teren zabudowany, niż Ukraińsk. Także niewykluczone, że Rosjanie tutaj też się zatrzymają, o ile obrona się nie posypie, jak miało to miejsce w Nowohrodiwce, ale w dalszym ciągu Rosjanie będą mogli zajmować te niewielkie miejscowości. Podobnie jak Żełanie Persze, mamy też Żełanie Drugie. I nieco dalej jeszcze na południe przylegające do Kurachiwki małe miasteczko, tudzież wieś Zoriane. I dlaczego wcześniej mówiłem, że zdobycie przez Rosjan wsi Żełanie Persze może mieć dość tragiczne następstwa? Chodzi o to, że przy zajęciu tej wsi powstanie tutaj bardzo wąski korytarz pomiędzy Żełaniem Perszym a znajdującym się tutaj zbiornikiem wodnym, zbiornikiem pod Kurachiwką, która jest tutaj razem z Hirnykiem oznaczona kolorem fioletowym, jako taka jedna aglomeracja. Co to będzie oznaczało? Będzie to oznaczało, że powstanie właśnie ten niewielki korytarz, przez który będą musiały się wycofywać ukraińskie oddziały nadal broniące się w rejonie Newelskiego. Newelskie oznaczyłem tutaj żółtym kołem. Newelskie nadal jest utrzymywane przez Ukraińców. No to jest w zasadzie jedna z bardziej spektakularnych obron, jaka miała miejsce na Donbasie w ciągu ostatnich 2 lat. Rosjanie przez naprawdę bardzo długi czas nie byli w stanie zdobyć tej wioski położonej niedaleko Doniecka. Ale teraz Ukraińcy będą musieli prawdopodobnie te stanowiska porzucić i wycofać się jak najszybciej w kierunku Kurachiwki i Hirnyka. Będą musieli co prawda oddać w ten sposób dość spory teren, ale lepiej oddać teren i przy okazji ocalić skład osobowy. Tutaj jeszcze na tej mapie oznaczyłem jeden z głównych celów obecnych działań rosyjskich na tym odcinku, czyli Kurachowe. Kurachowe zostało tutaj oznaczone niebieskim kółkiem. Także tutaj właśnie widzimy główne cele Rosjan na tym odcinku, czyli Hirnyk, Kurachiwka, samo miasto Kurachowe, które też będzie dla Rosjan bardzo ważne. I dzięki zajęciu tych miejscowości, a później również Wuhłedaru, Rosjanie będą mogli po prostu wyrównać sobie tutaj linię frontu I wtedy te wybrzuszenie, które zostało wybite podczas natarcia na aglomerację pokrowską, będzie miało po prostu solidniejsze podstawy. Rosjanie nie będą musieli się już obawiać na przyszłość tego, że Ukraińcy podejmą jakieś działania mające na celu oskrzydlenie i przecięcie tego wybrzuszenia i tym samym stworzenie Rosjanom kotła pod samą aglomeracją pokrowską. Takie tutaj są cele Rosjan, więc nie tylko po prostu odepchnięcie Ukraińców na zachód, zdobycie po prostu terenu, ale chodzi tutaj o po prostu bardziej korzystne ukształtowanie linii frontu i zabezpieczenie się na przyszłość. I jeszcze tutaj należy podkreślić jedną rzecz. W miejscowości, które tutaj Państwo widzą na mapie, Kurachowe, Kurachiwka, są teraz ofiarami bombardowań rosyjskich. Sami ukraińscy żołnierze podkreślają, że nie pamiętają, aby Kurachowe było bombardowane tak mocno, jak miało to miejsce w ciągu ostatnich dób. Także tutaj widzimy, że również działania rosyjskiego lotnictwa wyraźnie wskazują na to, jakie również mają być cele trwającej właśnie rosyjskiej operacji. Co do samej aglomeracji pokrowskiej, to widzimy, że przynajmniej na razie tam natarcie rosyjskie się zatrzymało. Zmiany na linii frontu są naprawdę znikome, więc niewykluczone, że Rosjanie na razie się właśnie dlatego skupią na zmianie przebiegu linii frontu na południowy wschód od Pokrowska, a dopiero później podejmą się działań mających na celu dotarcie do tej aglomeracji i rozpoczęcie bezpośrednich walk o Pokrowsk i Myrnohrad. Drodzy Państwo, dziękuję i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek raportu z frontu. Pozdrawiam serdecznie.